Cześć, witajcie, jestem J V. Jeśli już jesteś na tym kanale i zdecydowałeś się obejrzeć ten materiał, to mam do Ciebie prośbę. Nie musisz zostawiać tutaj lajka, nie musisz subskrybować. Jedyne, o co Cię proszę, to postaraj się wysłuchać ze zrozumieniem, co mam do powiedzenia. Słuchanie ze zrozumieniem to jest dosyć trudna rzecz, bo trzeba skupić swoją uwagę, ale naprawdę postaraj się. Rozpykamy dzisiaj kilka zagadnień, bo wydaje mi się, że jest to potrzebne i wydaje mi się, że będzie można zamknąć ten temat i do niego nie wracać, bo wydaje mi się, że niektórzy ludzie, jakby to powiedzieć, bardzo lubią dramki i się tym strasznie żywią. Do niektórych ludzi nie da się przemówić, no ale co zrobić, taki jest świat. Mój kanał nie jest kanałem zegarkowym. Nie jest. Mój kanał istnieje od dwa tysiące trzynastego roku i ci, którzy są tutaj tyle czasu, wiedzą o tym. Kiedy ja zakładałem ten kanał, to wypowiadałem się na tematy, które mnie interesowały akurat w danym okresie. Czyli były to tematy polityczne, społeczne. Później wypowiadałem się na tematy religijne czy spirytualistyczne, bo to mnie akurat w danym momencie interesowało. Od roku czasu na tym kanale pojawiają się filmiki dotyczące zegarków, bo akurat ten temat mnie interesuje teraz. Jeżeli przestanie mnie to interesować, to po prostu przestanę na ten temat się wypowiadać. Mówiłem w moich filmikach, że nie jestem ekspertem od zegarków, nie jestem znawcą, nie uważam się za takiego. Jestem tylko miłośnikiem i entuzjastą zegarków. I zegarki mnie e, interesują i opowiadam o tym, e, co w nich lubię i też dzielę się swoją wiedzą, bo mimo wszystko, jeżeli siedzę w tym temacie, to jakąś tam wiedzę posiadłem, prawda? Którą tutaj w niektórych filmikach e, powieliłem. Na polskim YouTubie są znawcy, eksperci, którzy powiedzą Wam, jakie są zegarki dobre, jakie są złe, e, jakich zegarków, e, jakie zegarki możecie nosić. Idźcie tam, tutaj tego nie ma. Co jest tutaj, to jest wyrażanie mojej własnej, subiektywnej opinii, ponieważ wydaje mi się, że mam do tego prawo. Chociaż według niektórych ludzi, skoro mam niewielką ilość subskrypcji, to nie mam prawa wypowiadać się na jakieś tematy. Idąc tego typu logiką, to wielu z Was nie ma prawa nawet pisać komentarzy, bo nie macie nawet jednego subskrybenta albo nie macie żadnego filmiku na swoim kanale. No, logika typowego głupka. To jest ciekawe, że ludzie odbierają mi prawo do tego, żebym miał opinię na jakiś temat. Jeżeli na przykład czegoś nie lubię, w tym przypadku na przykład y, moja niechęć do y, chińskich zegarków, to dlaczego nie mogę o tym powiedzieć? Dlaczego? Jeżeli ty lubisz nosić chińskie zegarki i sprawiają ci one przyjemność, i wydajesz na nie swoje pieniądze, to co mi do tego? Natomiast dlaczego ja nie mam prawa mieć swojej opinii na ten temat, którą tutaj właśnie wyraziłem w jakimś tam filmiku? Dlaczego odbierasz mi to prawo? I zarzucasz mi, że ja jestem typowym Polaczkiem. Czyżby? Jeżeli uważasz, że nie jestem elokwentny, że brakuje mi kultury, to po co oglądasz moje filmiki? I naprawdę uważasz, że opinia jakiegoś e, anonimowego gościa z internetu e, ma dla mnie jakiekolwiek znaczenie? Gdyby, powiedzmy, ktoś powiedział mi, że mój zegarek Tissot e, nie jest fajny i zamiast niego powinienem sobie kupić chiński zegarek, bo za tę cenę oferuje lepszą wartość, myślisz, żebym się rzucał tak jak ty? Jak ryba, która została wyrzucona na suchy ląd? Po prostu uśmiechnąłbym się i tyle. To jest jego opinia. Albo ty, który masz swój kanał zegarkowy, ekspercki i oglądasz każdy mój filmik, czekając, aż popełnię jakiś błąd, żeby napisać i wykazać, jaki to jesteś znawca. Natomiast jedyne, co potrafisz, to obrażać ad personam, nic więcej. Czy to świadczy o mnie, czy o tobie? Ja na przykład mam takie podejście, że jeżeli mnie coś nie interesuje albo czegoś nie lubię, to tego po prostu nie oglądam. Bo jaki jest sens oglądanie czegoś, co mi się nie podoba i pisanie komentarzy? Jaki jest sens? Pokazuje to tylko tyle, że nie masz swojego życia i szukasz atencji. Czym dla mnie są zegarki? Już mówiłem, że zegarek jest częścią całego, jakby to powiedzieć, outfitu mężczyzny. To mi się w zegarkach podoba, że dla mnie osobiście zegarki są pewnego rodzaju rozwojem dla mężczyzny. Powiedzmy, zaczynamy od jakichś słabszych modeli i w miarę, powiedzmy, jak nasze życie y, się polepsza, to kupujemy sobie na przykład lepsze zegarki, o których marzyliśmy. Jeżeli ty uważasz, że kupywanie na przykład Rolexów za dziesięć tysięcy dolarów jest głupotą i byś tego nigdy nie zrobił, to to jest twoja opinia. Masz do niej prawo. Ja osobiście chcę mieć któregoś dnia Rolexa na mojej ręce i będę go miał. I na swoim własnym kanale właśnie o tym mówię. Mówię o tym, dlaczego chcę mieć Rolexy, a dlaczego nie chcę mieć chińskich zegarków. Bo jakoś osobiście nie widziałem, żeby ludzie sukcesu nosili chińskie zegarki, pomimo tego, że są one takie dobre. Jakoś wszyscy ci ludzie, którzy mają pieniądze, jakoś nie kupują tych chińskich zegarków, tylko chcą właśnie te szwajcarskie. Jeżeli chcesz mieć w swojej kolekcji całą masę chińskich zegarków i to ci sprawia przyjemność, to to jest twoja sprawa. Ale ja mam inne do tego podejście. Jest oczywiście różnica między na przykład hobby e, zegarkowym, a powiedzmy audiofilskim, prawda? Jeżeli audiofil kupuje sobie jakiś dobry sprzęt do odtwarzania muzyki, to on sobie siedzi w domu na kanapie i potrzebuje tylko swoich uszów do tego, żeby enjoyować się muzyką. Natomiast zegarek jest częścią całego outfitu i wcale nie oznacza, że jeżeli będziesz miał Rolexa na ręce, to będziesz wyglądał dobrze. Bo wielokrotnie widziałem, że ktoś na przykład miał na ręce dobry zegarek, ale wyglądał paskudnie, bo był na przykład źle ubrany, nie wiem, miał nieogolone uszy, czy włosy wychodziły mu z nosa. I co z tego, że miał na przykład zegarek za dziesięć tysięcy dolarów? Dla mnie zegarek jest częścią całego outfitu. I to mi się w tym podoba. I jeżeli tobie na przykład wystarczą zegarki z jak najniższej półki i jesteś szczęśliwy, to to jest twoja sprawa. Ale pozwól mnie mieć do tego inne podejście. Jeszcze a propos e, homaży. Czym tak naprawdę jest homaż? Bo wiele ludzi tego nie potrafi zrozumieć. Chociaż to jest takie proste. Oczywiście, że każda firma zegarkowa, poczynając od Seiko i kończąc na jakiejś szwajcarskiej, będzie miała w swojej kolekcji jakiś homaż zegarka innej firmy. Bo homaż to jest oddawanie hołdu. Natomiast <laughs> jaka jest zasadnicza różnica? Wyobraźmy sobie, że jest na przykład zespół Metallica, prawda? Znacie taki zespół. I zespół Metallica przyjechał na przykład do Polski i zagrał piosenkę Maanamu jako oddanie hołdu, prawda? Jest to zespół, który ma swój wieloletni własny dorobek, dziesiątki swoich własnych utworów. A teraz jest jak na przykład jakiś zespół z Koziej Wólki i jakiś pięciu, nie wiem, gości z wąsami yy, kupują keyboard i grają na weselach czy jakichś wiejskich potańcówkach nie swoją muzykę. Oczywiście jak najbardziej prostą, bo na nic więcej ich nie stać. Homaż, ale zrobiony przez kogo? Przez kogoś, kto znaczy coś w świecie zegarkowym, co coś do tego zegarkowego świata wniósł, czy homaż kogoś, kto jedyne co przyniósł, to kopiowanie i złodziejstwo czyjegoś pomysłu. I oczywiście, że można fajnie wyglądać w chińskim homażu, ale z daleka. Bo wyobrażam sobie na przykład taką scenę, że siedzę w jakimś hotelowym lobby i naprzeciwko mnie w fotelu siedzi jakiś mężczyzna i nagle dostrzegam, że ma on na ręku Rolexa Daytony. Więc jako entuzjasta i miłośnik zegarków chcę go skomplementować. Więc zwracam się do niego. Przepraszam pana, czy to jest Rolex Daytona na pana ręce? A on, yy, nie, to jest Pagani Design. Aha.
Dziękuję. I teraz tak, naprawdę nie ma takiej potrzeby, żeby y, wszystko było takie same. Są kanały zegarkowe, które mają tam jakiś swój schemat i bardzo dobrze, że one są. Ja nic nie mam do tych twórców. Sam czasami oglądam jakieś produkcje, chociaż mam porównanie do zachodnich e, produkcji, bo więcej w tym siedzę. E, są kanały zegarkowe, które e, prezentują ten content, bo powiedzmy takie firmy z Chin, one potrzebują promocji, prawda? Ktoś musi ich produkt sprzedać i dlatego używają takich właśnie e, kanały zegarkowe. Czy ja mam coś przeciwko temu? Nie. Ale ja tego nie chcę. Mnie się to nie podoba. Ale jeżeli ktoś to robi i ktoś to kupuje, to to jest jego sprawa. Czy ja będę wchodził na jego kanał i go wyzywał? I pisał mu, że jest taki owaki? Nie. Dlaczego? Bo mam odrobinę oleju w głowie. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Hej.